Wszystkich witam, widzowie. Dzisiaj pokażę, co mi wypadło dzisiaj z paku przed chwilą. Dobra, patrzcie. Pierwsza karta. Nie, nie wiem, kto to. Druga. Co to jest? Mortano Hjulmand. Dobra, z Borussii. Ej, no całkiem niezła. Dobra, z Realu. Carvajal. Nie, Atletico Madryt. Ja, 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 ja. No i PSG. Ja, PSG. No i ta. Ja no nie mogę. Ło! Ja no nie mogę. Joshua Kimmich. Dobra, i ostatnia karta jest. Dobra. Z Bogiem. Harry Kane! Dobra, wszystkim pa. Widzimy się w następnym wideo.